Siemanko. Wjechały profile, a to oznacza, że powoli zacznie wjeżdżać ocieplenie dachu i sucha zabudowa poddasza. Jak zwykle robię to pierwszy raz na filmach, nauczony. Mam nadzieję, że dobrze mi to zacznie, będzie wychodzić. E, tutaj już e, dzisiaj e, wyznaczyłem skosy. O, tutaj widać jest narysowane. E, kołnierz przyklejony e, do ścian. E, skosy wyznaczane metodą znaną z internetu. Jak ktoś jest ciekawy, jak to wyznaczać, to polecam tutoriale. E, odległość od ściany kolankowej, e, wysokość, e, wysokość od wyznaczonej linii. E, mam nadzieję, że będzie to dobrze, więc, więc, więc tak to dzisiaj wygląda. E, z pewną nieśmiałością podchodzę do tematu, ale mam nadzieję, że e, wszystko będzie dobrze. Tutaj już przeniesiona e, wysokość e, od ściany kolankowej. E, no i tutaj e, wysokość e, sufitu jest podyktowana no, wysokością tego okna. E, Chłopaki, którzy robili dach, robili no pod siebie trochę, no i zrobili to okno do dachówki. Mogłoby być dziesięć centymetrów e, e, niżej, wtedy by był ideał, no ale wtedy musieli kombinować z cięciem dachówek. E, jest tak to zrobione, że sufit będzie sobie szedł tutaj i tutaj będzie ząbek sześć albo pięć centymetrów. Velux dopuszcza taki ząbek tutaj. No lepiej jakby tutaj było na prosto, no ale niestety nie wyjdę tak z wysokością sufitu. Nie ma takiej opcji, więc, więc, więc jest to, będzie tak zrobione. Mieści się to w normach podawanych przez producentów okien, więc mam nadzieję, że tutaj jakiejś skropni nie będzie. No i co? Oglądajcie, a ja zapierniczam dalej. Walki z poddaszem kolejna część. Trochę posznurkowałem. Powiem wam, że sznurkowanie przegibana robota. No ale trzeba zrobić. Wychodzi ładnie, gitarka jest, także nie jest źle. Sznurkowane na papiaki. Czas sznurkowania takiej jednej, jednego przęsełka piętnaście minut, także. No dobra, sznurkowanie metodą pana Krzyśka.
Na papiaki, nie wiem, czy ktoś jeszcze pokazywał taką metodę. Generalnie podpatruję Remont for You pana Krzyśka i Kardon Gips i T D, żeby wiedzieć, jak to mniej więcej tutaj ogarniać. Papiaki najpierw kupiłem trzy i pół centymetra, ale długo się wbijało, ta trójeczki ładnie wchodzą, jeszcze się mieszczą tak, tak w palce. Myślę, że sposób, który pokazuje pan, pan Krzysiek z tym młotkiem dekarskim, mniej więcej tyle samo wychodzi trzymanie tak w palcach. No ale tylko moje zdanie. Także, także, ale sposób też może być fajny. Może lepsze obie-, obycie po prostu z młotkiem takim tego typu. Tutaj folię włożyłem, żeby nie zawiewało, bo było na dworzu rzeźko. Grudzień jest w końcu, więc trzeba ocieplać szybko poddasze. To się już zamiło zrobiło, także zobaczymy. Czas start.
Stop the time, cause I want, wanna freeze this moment, make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you, suddenly I feel no pain. Can you make it go away? Can you make it?
I ogarnięte. Czas stop. Zobaczymy, ile tam wyszło. Nagrania jest siedemnaście minut, trochę tutaj przygotowań. Myślę, że w tych piętnastu obiecanych minutach się zmieściłem. Także tyle, jeżeli chodzi o sznurkowanie. Nara. Potem pewnie Wam pokażę, jak robię, jak będę robił pierwszy w życiu, pierwszą w życiu konstrukcję pod zabudowę w nartach. Cześć, jestem właśnie w trakcie montażu filmu o sznurkowaniu, ale trochę już tej wełny tutaj położyłem. No i pewne wnioski, spostrzeżenia już się yy, pojawiły, więc mogę je przekazać. Generalnie, jak Wam pokazywałem sznurkowanie ostatnie, no to było sznurkowane za pomocą papiaków, ale w taki kwadracik, czyli yy, do papiaka, yy, potem tu do papiaka zjazd i, yy, i do następnego papiaka. I takie kwadraciki nam wychodziły, ale Yy, tutaj troszkę inaczej zasznurkowałem. Generalnie rozstaw, rozstaw papiaków taki sam. Zakres pracy taki sam, tylko troszkę więcej sznurka idzie, ale wydaje mi się, że ta dylatacja między deskami a wełną będzie jeszcze pewniejsza. Tu robiłem w trójkąciki. Może to nie, nie jest yy, jakaś tajemna wiedza. No ja tutaj dopiero yy, tak zrobiłem i wydaje mi się, że yy, no, jest tego sznurka tutaj więcej i yy, jeszcze będzie bardziej zabezpieczać przed tym, żeby ta wełna, wat, wełna, wata, wełna, strasznie mi się myli, yy, wełna nie dotykała do, yy, do desek. Także taki tip na koniec ode mnie. Pracy tyle samo, trochę więcej sznurka, ale zabezpieczenie jeszcze lepsze. Także ja działam ze skosami dzisiaj. Yy, Tutaj trochę zabawy było, bo nie ma do czego się tutaj odnieść. Trzeba było przenosić ścianę, ale to Wam opowiem w następnych filmikach, jak to rozwiązałem. No, jak tego nie rozchrzanię, jak będzie krzywo, jak coś przemierzę jeszcze tutaj przekątne i wszystko. <laughs> Także do zobaczenia. Albo i nie, <laughs> ale raczej tak.